Wyborcza cieszy się z faktu, że Irlandia i Hiszpania przestają być katolickie. No, jak przestają być katolickie, to jakie będą? Muzułmańskie? Czyli Gazeta Wyborcza już szykuje się do tego, żeby na stronie tytułowej zamieszczać półksiężyc. Nie podoba się wam islam? Myślicie, że wszędzie będzie panowało lewicowe bezhołowie, bezwartoście, bezboże? Nie. Świat zawsze ma idee porządkujące. Jeżeli rugujecie idee, które pozwalały wam swobodnie działać i żyć, to przyjdą takie idee, które was nauczą rozumu i będziecie klęczeć w kącie i walić łbem w asfalt. Tak to się skończy, panie Michnik, jak pan tak będzie się cieszył z tego, że Kościół katolicki e, zanika. Mam nadzieję, że w Polsce nie zaniknie. Tu jestem stronniczy i stoję, stoję po stronie Pana Boga, chociaż nie wiem, czy Pan Bóg życzy sobie takich e, akolitów niezbyt e, pozbawionych grzechów, ale no, deklaruję taką postawę. To, co powiedziałem, to wstęp do ważnej rzeczy, której nie można już dłużej zamiatać pod dywan. Jeżeli prawdą jest, że PiS w Marrakeszu zgodził się na pewne formy przyjmowania migrantów, czyli ludzi, którzy wykonują inwazję na Europę w tej chwili, to PiS straci moje poparcie, bo kłamie. Już na ulicach polskich miast widać bardzo wielu ludzi z innych kultur. PiS miał zrobić porządek z korporacją Uber. Nie zrobił nic. Uber rozrasta się jak ośmiornica, a w tym Uberze pracują ludzie z innych kultur. Warszawa pełna jest już dziś Hindusów, ludzi z Bangladeszu, z Pakistanu, z Nepalu i ludzi z krajów arabskich. Skąd oni się biorą? Czy PiS mówi jedno, a robi drugie? Chciałbym, żeby wreszcie ktoś autorytatywnie wypowiedział się i powiedział, jaka jest polityka Prawa i Sprawiedliwości w kwestii migracji. Czy nadal twardo sprzeciwiamy się dyrektywom unijnym? Bo coś cicho i półgębkiem wprowadza się do Polski coraz więcej obcych. Już nie mówię o tym, że w Polsce jest dwa miliony Ukraińców, że szmuglowana jest przez nich broń, że we Wrocławiu działa restauracja ukraińska, do której nie wpuszcza się Polaków. Pod różnymi pretekstami. Na samym Dolnym Śląsku oficjalnie zarejestrowanych jest ponad trzysta sześćdziesiąt tysięcy Ukraińców. Inwazja Ukraińców na Polskę. To się dzieje. I nie mówcie mi, że jestem ksenofobem. Nie. Ja jestem tylko państwowcem, który dostrzega zagrożenia państwa. A żywioł ukraiński, polityczny żywioł ukraiński jest nieprzychylny państwu polskiemu. I to jest jasne jak dwa razy dwa. I nie zmieniło się.
Natomiast w kwestii migrantów nasz rząd powinien jasno i wyraźnie powiedzieć, do czego dąży. Nie będziemy już siedzieć cicho wobec tego, że coraz więcej obcych jest na naszych ulicach. Nie dlatego, że jesteśmy ksenofobami i nie chcemy obcych, tylko chcemy, żeby przybysze do Polski przyjmowani byli na jasnych warunkach. Jakich? Ano takich. Uczysz się, bracie, polskiego, znajdujesz sobie pracę i podpisujesz deklarację, że to, co się dzieje w Polsce, ustrój Polski, dominujące w Polsce prądy religijne są przez ciebie akceptowane i nie będziesz dążył do ich wywrócenia. Jeżeli nie podpiszesz takiej deklaracji, fora ze dwora. Ksenofobiczne, rasistowskie? Nie. Samoobrończe. Czas na polską samoobronę, bo utoniemy w tym, w czym tonie Europa. A co? Pachnie straszliwie nieświeżo i zabiera tlen. To wypowiadam się w tej kwestii także dlatego, że mnóstwo z Państwa pisze, co Pan o tym sądzi, dlaczego, dlaczego Pan milczy. Nie, nie milczę w tej sprawie. Zabierałem w tej sprawie głos wielokrotnie. Jestem zwolennikiem pomagania na miejscu. Pokazuję sam, jak to należy robić. Akcja Pomoc dla Karakoush jest tego przykładem, ona się rozwija. Mam nadzieję, że jak ukończę film, będę mógł Państwu pokazać efekty tych wszystkich działań i że będzie to bardzo ciekawy film. Więc nie jestem gołosłowny. Ale polska polityka nie może tak radykalnie odstawać od tego, co PiS obiecywał w kampanii wyborczej.